Witajcie, jestem House i to mój kolejny odcinek z serii Let's Play Minecraft Polska sezonu czwartego. Gramy bez shaderów. Dlaczego? Ponieważ jest wersja 1.4.5 i wątpię, żeby były jakieś shadery takie ogarnięte, fajne, takie jakby mi się podobały. <clears throat> Więc gramy chwilowo bez. I nie wiem, czy nie jest za głośno. Option. Oczywiście. 1%. Myślę, że wystarczy. Dobra. No i co dzisiaj zrobimy? Mam dużo netherracka, jak tam nagrałem jakiś tam klipek. Mam nadzieję, że będzie w timelapsie. Jeśli mi się uda zrobić w timelapsie. Znaczy, no, w timelapsie. Zależy, czy go wcisnę. Jeśli nie zapomnę wcisnąć i wszystko będzie ok, normalnie pójdzie oczywiście, to nether, raczej kopanie tego nether bricku będzie w króciutkim timelapsie. Sorry, nacisnąłem tab. No i co jeszcze? To chyba wszystko. Akurat teraz jak nagrywam, słuchajcie, powiem wam ciekawostkę, że buraczek cebulaczek robi lajfa. Czajcie, lajfa. No dobra, niech sobie robi. Przy okazji może go posłucham zamiast muzyki podczas tego budowania, bo na pewno nie zbuduję go to wszystko tutaj w jeden wieczór. I jak znając życie, pewnie do połowy zrobię w timelapsie, a resztę już pokażę efekt końcowy, żeby może was jakoś zaskoczyć. Pokażę wam już normalnie, pochodzę z wami i pogadam. No dobra, więc lecimy z koksem. Jak to będzie wyglądało, nie wiem kompletnie, będę jechał na spontana, jak zazwyczaj. No i to wszystko. Zapraszam do oglądania, do timelapsu, do słuchania i widzimy się już na pewno po timelapsie, bo nie za chwilę. Na razie, zaczynamy.
His steely skin is covered by centuries of dust. Once he was a great one, and now he's dull and rust. And all the tears he's crying, can you feel the pain of the sad, sad robot? And it's driving him insane. He can't turn back time or history, so his life became a misery. He has to face the destiny, nobody cares anymore. Sad, sad robot. Sad, sad robot. Sad, sad robot all alone. He's a sad, sad robot. He's a sad, sad robot. He's a sad, sad robot. He's so alone.
Sad, sad robot. Sad, sad robot. Sad, sad robot all alone. You're a sad, sad robot. You're a sad, sad robot. You're a sad, sad robot. You're so alone. Alone, alone, alone.
You're about to offend me, like you always did before. Now it's time for a change, like it's always been. Tears are falling now for now, but running dry. Inside an eggshell of regression, not yet adult, never child again. Where do I stand now? Trapped between faith and jealousy. Who am I now? Trapped between faith and jealousy. Physical presence, psychic absence, you.
Witajcie już z powrotem tam, skończyłem już robić całą, w zasadzie całą, niespecjalnie efektowną, bo niespecjalnie też mi się chciało, w sumie no, szkoda mi było tej twierdzy, bo nie chciałem jej rozkopywać w netherze, więc nie chciałem tutaj za dużo budować też, bo byłoby chyba bez sensu zniszczyć tam w netherze twierdzę i tutaj ją przenieść, ponieważ w netherze znikłaby ta twierdza i wiecie, te winter szkielety byłoby też trudniej z nimi. Miałbym potem z nimi problemy je znaleźć i tak dalej. <clears throat> Miejsce, w którym się spawnują. Okej, teraz sobie do tej twierdzy pójdziemy i pokażę wam, co zrobiłem. I oczywiście zmieniło się to, że doszedł texture pack Faithful 32 piksele, 22-pikselowy, czyli texture pack i Optifine. Przedtem, w wcześniejszym odcinku, kurczę, język mi się plącze. W wcześniejszym odcinku, o matko, w wcześniejszym odcinku, nie wcześniejszym odcinku, tak, w wcześniejszych odcinkach też, ale wcześniej też Jak zaczynałem budować, jak widzieliście, nie miałem tekstura ani Faithfula. Faithfula ani <laughs> Optifine'a. O matko. No dobra, tak to wygląda wszystko. A, noc się robi, niestety. Ale was szybko prowadzę. Tutaj to tak wygląda. Tutaj zrobiłem taki niby, że spawner naszych blazerów. Blazów. No i tutaj dalszy korytarz. Tutaj takie właśnie jakby takie ala coś. Te cegły wszystkie są strasznie czarne, jakby praktycznie nie brązowe, tylko czarne. Tak mi się wydaje. I strasznie ciężko się z nimi pracuje, bo słabo ich widać. No i tak już wiecie. No i dodałem też ogień na dole. Tutaj jest oczywiście netherrack i podpalone wszystko. Powiem wam, że zapalniczka ma strasznie śmieszny dźwięk, taki cyk, cyk. Taki właśnie dźwięk. <clears throat> No dobra, ale idzie z tym żyć. Dobra, mam nadzieję, że trochę wam pokazałem. Było trochę timelapsu, trochę budowania i kolejny projekt, który chciałem zbudować i zbudowałem. No dobra. O! Już myślałem, że wybuchnie, bo nie trafiłem w niego. Jest Sharpness 5 i nie wiem, czy nie działa na creeperów, bo czasami 3 razy muszę uderzyć, a normalnie też uderzam 3 razy i giną. Także nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, idziemy spać, bo łóżko mam tam. A łóżko, w którym spałem podczas budowy, mam w mieście. W wiosce, nie w mieście. Bo do miasta to jeszcze trochę brakuje. No i teraz mam równe z 30 FPS-ów, bo mam ustawione na 30 FPS-ów, ponieważ na YouTube i tak jest, YouTube tak i tak zmniejsza do 30 FPS-ów, więc nie opłaca się chyba nagrywać w większej ilości kratek na sekundę. What the fuck? Pigman, hi. Die. Ty kurczę, tylko... What the fuck? Wow, typek. Ale on miał mnie na 2 hity. Bez kitu. Jaki dziad. Dobra, trzeba go ubić, ej. Dajcie mi tutaj miecz. Albo żelazny zrobię i będę próbował. Grzybki mi się tu rozrastają. To miała być tylko forma dekoracyjna. Jak w formie dekoracyjnej. Dobra, tutaj zostawię, bo na pewno jeszcze zginę. Bo ja zbroi też nie mam. Kurczę, faja. Kurde faja. A gram chyba... Hua! Hua! No dobra, zabiliśmy gościa. To hua to chyba było nie na miejscu. Ale dobra. Jedyne co miałem to żarcie. Kilof! Gdzie jest mój kilof?
Uuu, bez jaj, myślałem, że zginął. Gdzie ja drugiego takiego znajdę? <clears throat> Dobra, mamy tutaj wszystko. I to wszystko, żegnam się z wami. Miło się budowało. W końcu zbudowałem. Chociaż miałem w tym sezonie tak nie budować. Miałem w zasadzie przeżyć przygodę. Ale z tymi winterami jest strasznie ciężko, bo zabijałem je do tej pory i mi nie dropła czaszka. Ale oglądałem, słuchajcie, Roxa MB. To jest taki dosyć już sławny, on się strasznie sławny szybko robi. Ja go subskrybuję od gdy miał widzów, nie wiem, może 8 tysięcy, 10, jakoś tak. I bardzo szybko już ma prawie 30 tysięcy, ponieważ buduje bardzo, bardzo dużo i na przetrwaniu, na trybie przetrwanie, tak, survival, na trybie survival. I on robi strasznie niezłe rzeczy. Strasznie niezłe rzeczy. Takie moje budowle to jest nic w porównaniu do niego, to jest najlepsze. On pokazuje też, jak to robi w timelapsie. Niektóre timelapsy są naprawdę długie, ale i też szybkie, szybkie, mimo że są długie. Tak? Mimo że są szybkie, to są długie. O tak, bo naprawdę sporo pracy w nie wkłada i jest roboty. No i nie dziwię mu się, zasługuje na naprawdę większą liczbę widzów, ale no nie wszyscy go od razu dostrzegą i tam zasubskrybują, wiadomo. <clears throat> Ale naprawdę życzę mu powodzenia. No i co chciałem jeszcze powiedzieć, to chyba wszystko, nie wiem, tak mi się wydaje. Zjem jeszcze chlebek, zrobimy kamerkę tak. Dziękuję Wam za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku. Nie zapomnij zostawić komentarza i dziękuję za ocenę oraz wszystkie subskrypcje. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!